Udaliśmy się z wizytą do Muzeum Historii Komputerów. To prawdziwy skansen dla używanych kiedyś sprzętów komputerowych. Commodore, Atari, Pegasus, te i inne ślady przeszłości można spotkać w placówce katowickiego muzeum. Skąd wziął się pomysł na powstanie Muzeum Historii Komputerów?
Pomysłu tak naprawdę w ogóle nie było. Na początku był fan, dobra zabawa komputerami 8-bitowymi. Z czasem zaczęliśmy ratować coś większego. Coś większego między innymi stoi za nami. To są 3 ze 150 w ogóle komputerów, które były wyprodukowane w Polsce, dokładnie w zakładach EMAG w Tychach. No, nam udało się to uratować z tego rozbieranego obecnie już dość mocno rozebranego wręcz budynku Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych, czyli ten wieżowiec, który stoi przy Spodku w Katowicach.
Może podejdziemy teraz do tej wielkiej maszyny, którą <laughs> nie jeden z nas by pewnie komputerem nie nazwał w tych czasach, ale to jest komputer, na dodatek polski komputer, tak?
Tak, to jest polski komputer, początek to jest rok 1976. Te konkretne egzemplarze pochodzą z roku, najstarszy jest z 78, najnowszy jest z roku 84. Ich było wyprodukowanych tylko 150 sztuk. To są komputery, które były wzorowane na początku na Hewlett Packardzie, potem były tak zwane wersje MKJ, a na samym końcu, oczywiście bardzo w tej chwili upraszczam sprawę, bo tych niuansów, które powinienem Państwu w tej chwili wyjaśnić, jest znacznie, znacznie więcej. Nie zmienia to faktu, że w efekcie końcowym powstały oto takie komputery, które były produkowane w EMAG-u w Tychach. Komputery, ale proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Programowany rejestrator cyfrowy. Nie ma nazwy komputer. Dlaczego? Dlatego, że w tamtych czasach, oprócz listy Kokomu zastrzeżonych nowoczesnych technologii, brakowało tak naprawdę możliwości użytkowania nazwy komputer. Proszę zwrócić uwagę na to, że ten komputer sam w sobie nie ma klawiatury, ma panel techniczny. Panel techniczny, przy pomocy którego można było wprowadzić mu dane.
A czy to tutaj to jest maszyna do pisania, czy też, bo tak wygląda, przepraszam, no pamiętam, że mama pisała na czymś takim, tylko że to miało większe po prostu tutaj pole manewru.
Można powiedzieć, że to jest maszyna do pisania, ponieważ wystukiwany ten tekst rzeczywiście odbije nam się na papierze, jednakże tak naprawdę jest to teleks. Teleks, telefaks później, to tak naprawdę początek dzisiejszych SMS-ów, czyli krótkie wiadomości, choć nie tylko, ponieważ całe strony później wysyłano przy pomocy takich urządzeń.
Po drugiej stronie musiało stać niemalże identyczne urządzenie, niekoniecznie tej samej firmy, które przy użyciu taśmy perforowanej mogło odebrać informację, a potem przy odpowiednim ustawieniu kombinacji klawiszy można było to rozszyfrować i odczytać tak naprawdę tekst wiadomości, który ktoś nam przysłał.
Tutaj jeszcze mamy taki jeden sprzęt, który bardziej już przypomina komputer z dzisiejszych czasów.
No i tutaj muszę pana zdziwić, bo to nie jest komputer, to jest tak naprawdę terminal, czyli końcówka komputerowa, która służyła już w późniejszych czasach do obsługi tych PRS-ów, które stoją za nami. Tak samo i ten po naszej prawej stronie, brakuje w tej chwili do niego klawiatury. To są rzeczywiście terminale, przy pomocy których można było w późniejszych czasach zamiast tych paneli technicznych wprowadzać informacje bądź uruchamiać poszczególne funkcje komputera. Proszę zwrócić uwagę, że pod tym sprzętem znajduje się baza danych. Baza danych w postaci taśm perforowanych. Proszę bardzo, tak to pięknie wyglądało. Tu nawet widać, że jest coś zapisane, zakodowane w języku BASIC. Jeżeli byśmy to o tak, albo właściwie tak musieli to zaprezentować.
Jakie na przykład instytucje mogły korzystać albo korzystały z takich właśnie...
Z takich nośników?
Dokładnie.
Z takich nośników korzystały praktycznie wszystkie instytucje.
Niestety, siedziba muzeum jest obecnie w remoncie. Nie wiadomo też, czy komputery pozostaną w siedzibie koło dworca PKS. Możliwe, że będą musiały się przenieść do swojej starej siedziby w Szopienicach. Czas pokaże.